Niegrzeczna Emilka.
Dzisiaj zamierzam sprankować policję przez telefon. To będzie mega śmieszne. No więc, lecimy z tym. Ale najpierw muszę wybrać numer telefonu policji, czyli dziewięć dziewięć siedem. Zrobione. To teraz wystarczy poczekać.
No cóż, mamy kolejny piękny dzień i kolejny dzień pracy w posterunku policji. Mam nadzieję, że będzie jakieś nowe wezwanie. Oho, mamy pierwszy telefon. Ciekawe, jakie nowe wezwanie będzie. No więc, odbieram. Dzień dobry, tu komisariat policji. Co się stało?
Dzień dobry. Czy to restauracja McDonald's?
Jaka restauracja McDonald's? To jest komisariat policji, a nie restauracja. O czym ty mówisz?
Czy to jest restauracja McDonald's? Bo jeśli tak, to chciałbym zamówić dziewięciu nuggetsów, McRoyala, średnie frytki i lody czekoladowe.
Mówię po raz kolejny, że to jest komisariat policji, a nie restauracja. Proszę w tej chwili się rozłączyć.
Powtarzam po raz kolejny, czy to restauracja McDonald's? Jeśli tak, to proszę przyjąć moje zamówienie. Już.
Zaczynasz powoli doprowadzić mnie do szału. Jeżeli natychmiast się nie rozłączysz, to poniesiesz poważne konsekwencje.
Czy to jest restauracja McDonald's? Tak, to proszę przyjąć moje zamówienie w tej chwili.
Dobra, mam tego dość. Albo się rozłączysz, albo ja sama to zrobię. Co wybierasz?
Ha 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 ha. Zostaliście sprankowani przeze mnie. Już mnie tu nie ma. Na razie.
Co? Ten młoda dziewczyna dzwonił do nas tylko po to, aby nas sprankować. No nie, ja tego nie będę tolerowała. Muszę natychmiast zawołać Patryka.
Usiądę na chwilę na kanapie, obejrzę telewizję, a potem zajmę się robieniem podwieczorku. Ciekawe, kto to może być. Pójdę otworzyć.
Dzień dobry, komendant Patryk Szymański, pan Łukasz Świderski.
Tak, to ja. No więc, w czym mogę pomóc?
Musimy zabrać twojego pańskiego córką do komisariatu.
Słucham, ale dlaczego pan zabiera mojego córkę do komisariatu?
Bo twój pański córka sprankował nas dzwonieniem do naszego komisariatu, mówiąc, że nasz komisariatu to restauracja.
Co takiego? Naprawdę to zrobił? No nie, co mu strzeliło do głowy? Proszę się nie martwić, panie władzo. Zaraz zawołam Emilki.
Ha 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 ha. Ale to jest śmieszne. Ciekawi mnie, jaka teraz będzie reakcja policji.
Emilko, zejdź na dół natychmiast. Masz poważne kłopoty.
O nie, mój tata mnie woła. Chyba teraz będę miał kłopoty. Lepiej zejdę na dół. Już jestem, tato. No więc o co chodzi?
Pan policjant chce z tobą porozmawiać.
Emilka Świderska.
Tak, to ja. O co chodzi?
Pojedziesz ze mną do komisariatu. Tam wszystko wyjaśnimy.
Ale ja nic złego nie zrobiłam. Przysięgam.
Nie dyskutuj ze mną. Do radiowozu. Natychmiast. A pan Łukasz niech przyjedzie do nas swoim samochodem.
A teraz, czy możesz mi wytłumaczyć, dlaczego to zrobiłaś? Dlaczego nas sprankowałaś dzwoniąc do nas mówiąc, że nasz komisariat to restauracja?
Bo pomyślałam, że to dobry pomysł, aby kogoś sprankować. No więc zadzwoniłam pod ten wasz numer telefonu, no i sprankowałam was mówiąc, że wasz komisariat to restauracja. Bardzo was przepraszam.
Młoda damo, czy ty nie wiesz, że sprankowanie policji przez telefon nie jest śmieszne? Te pranki traktujemy je poważnie. A do tego, nie wiesz, że jestem bardzo surowa i mogę się łatwo zdenerwować.
O rety, a tego nie przewidziałam.
A żebyś wiedział, a teraz posłuchaj mnie uważnie, bo nie będę dwa razy tego mówiła. Jeżeli jeszcze raz zadzwonisz do nas i że nas sprankujesz przez telefon, to zostaniesz aresztowany na trzy dni. Czy to jest zrozumiała?
Tak, zrozumiałam. Już nigdy czegoś takiego nie zrobię.
No mamy taką nadzieję. Tym razem cię nie aresztuję. Ale na drugi raz cię aresztuję, jeżeli zrobisz jeszcze jeden taki numer do nas. Obaj możecie już iść do domu.
Emilko, za to, że sprankowałaś policję mówiąc, że komisariat to restauracja, dostajesz miesiąc kary. A teraz marsz do auta i jedziemy z powrotem do domu. Idziemy.
Dobrze tato, już idę do samochodu, ale ta kara mnie nie obchodzi.